Zrobić. Więc ja nie wiem, czy ja bym dała radę w ogóle to wszystko tak krok po kroku wytłumaczyć i tak dalej, bo to jest naprawdę kopalnia wiedzy, a może nie wiedzy, tylko po prostu feria, kalendarium opinii na temat i 10 poglądów na jedno wydarzenie i każde inne i okej.
Pierwszym świadkiem składającym zeznania była pani Christy Dembowski, siostra Johnny'ego Deppa. I tutaj wszyscy polonofile, którzy widzą polskie nazwisko na końcu każdego filmu, to robią uuuu! No. I generalnie tak, pani Christy jest starszą siostrą Johnny'ego. Johnny jest najmłodszy z czwórki rodzeństwa. I tutaj to przesłuchanie jest takie bardzo obszerne, jeśli chodzi o takie tło samej postaci Johnny'ego, tego, jak się zachowuje, z czego wynikają jakieś tam jego zachowania. To wszystko będzie się łączyło. Jakim dzieckiem był Johnny, jakie mieli między sobą relacje jako rodzeństwo, jakie były problemy w rodzinie. To też jakby Johnny będzie troszeczkę powtarzał albo może potwierdzał. No ale wiadomo, że tutaj jakby po samej tej jego siostrze widać, że ona po prostu nie chce mu tymi zeznaniami zrobić krzywdy, tak? Więc jakby widać, że raczej mają dobre relacje. Bo tak jakby wiekowo było tak, że po prostu była dwójka starszego rodzeństwa i oni dwoje młodsi. No i oni się trzymali razem w parze, tak? Jako że byli po prostu najbliżej siebie wiekowo. Ta pani siostra też opowiadała o tym po prostu, jak ich matka znęcała się, bo nad całą rodziną praktycznie, ponieważ tutaj matka była tym problematycznym punktem w rodzinie. O tej matce będzie na pewno dużo w ich wspomnieniach. Pani matka się nazywała pani Betty Sue i ona znęcała się fizycznie i psychicznie nad swoimi dziećmi. Ona potrafiła ich bić rzeczami, wyzywać ich, śmiać się z nich, drwić. Na przykład właśnie w tym procesie jest taka sytuacja, no bo Johnny ma tam jakąś chorobę, że nie widzi na jedno oko, czy znaczy w dzieciństwie miał to, co się określa u nas tym leniwym okiem, że jakby jedno oko troszeczkę nie nadąża i stosuje się, albo stosowało, nie wiem, to, że się na to zdrowe oko montuje taką taką tą piracką łatkę, żeby to leniwe oczko pobudzić do aktywności. I on taką łatkę nosił i na przykład jego matka potrafiła się naśmiewać z niego, że wygląda jak cyklop. Z innych dzieci też się naśmiewała. Jedno z rodzeństwa nosiło bodajże okulary i też w jakiś sposób matka z niego drwiła, że nosi te okulary. Ogólnie to znęcała się też nad ojcem i w ogóle jakby tutaj jest taki kontrast w tym małżeństwie, bo ojciec Johnny'ego był opisywany przez Johnny'ego i jego siostrę jako osoba bardzo spokojna, taka, która nie skrzywdziłaby dzieci. Natomiast jedyne momenty, kiedy on krzywdził te dzieci, to były wtedy, kiedy matka, czyli ta Betty Sue, kazała mu zbić dziecko za karę, że coś zrobiło. I w tym momencie ojciec no z bólem, ale wykonywał te rozkazy matki, za co na przykład potrafił swoje dzieci przeprosić, w przeciwieństwie do matki, która nigdy nikogo za nic nie przeprosiła. I tutaj była taka sytuacja, że jest przedstawiony ten wzór obronny Johnny'ego, który on stosował właśnie od dzieciństwa i dlatego jakby całe to tło przemocy w rodzinie zostało przedstawione, ponieważ siostra to opisała i Johnny też to opisywał, że jeżeli zaczynał się w rodzinie konflikt, że na przykład matka kłóciła się z ojcem, to oni z rodzeństwem po prostu uciekali do innego pokoju, żeby odizolować się od konfliktu. I to jest właśnie ten wzór, który Johnny według jego siostry i według wielu osób, które tam zeznawały, stosował także w małżeństwie z Amber. No i jakby to jest takie staranie, żeby nie eskalować konfliktu, żeby się uspokoić, żeby nie działać w emocjach, tak. Siostra generalnie pracowała dla niego, także oni byli blisko przez sporą część, tak, życia, bo ona pracowała w firmie produkcyjnej, która należała do tego Johnny'ego. Była też taką menadżerką, trochę jest też ten filar potwierdzający tezę, że Johnny miał przez siostrę wynajmowane dodatkowe pokoje, jeżeli jechał na jakiś wyjazd, dodatkowe pokoje hotelowe, żeby w razie kłótni mógł sobie uciec do drugiego pokoju. Natomiast nie była to inicjatywa Johnny'ego samego z siebie, tylko była to inicjatywa siostry, która widziała, że w tym małżeństwie coś nie gra i coś jest nie tak.
I po prostu jak zaczęła widzieć spiny, a spiny były podobno od początku tego małżeństwa, no to ona po prostu wynajmowała te dodatkowe pokoje, żeby on mógł się schować. <clears throat> Drugim świadkiem, nie wiem, czy tego, nie pamiętam, czy tego samego dnia, nie, chyba już drugiego dnia, był pan Isaac Baruch, chyba jakiś, no takie dziwne nazwisko. Pan Isaac, będę i tak na niego mówić. To jest przyjaciel Johnny'ego już z nastoletnich lat. On pracował w klubie Johnny'ego, jakieś tam przerwy mieli, w każdym razie znali się właśnie od nastoletnich lat. Ten pan został, no, brał jakieś lekcje, dokształcał się, żeby zostać artystą i był malarzem i mieszkał. I tutaj jest pierwsze wspomnienie o budynku Eastern Columbia Building, który był apartamentowcem, w którym Johnny miał jedno piętro jakby penthouse'ów, czyli penthouse'y są na najwyższych piętrach, bo są największe i najbardziej luksusowe. Johnny posiadał właśnie piętro z tymi penthouse'ami w tym budynku. W tym budynku, nie każcie mi powtarzać tej angielskiej nazwy, bo mi się będzie język plątał. Więc po prostu penthouse'y to penthouse'y, to są te Eastern Columbia Building. I w momencie, kiedy ten pan Isaac został tym artystą, po prostu jakoś tam się skontaktował z Johnem, coś tam, coś tam. I ten zaproponował mu po prostu, żeby on sobie zamieszkał w jednym z tych penthouse'ów. Tam ich było, nie wiem, 7, coś takiego. No i jakby ten pan Isaac mieszkał tam przez 3 lata, od 2013 do 2016, czyli był jakby świadkiem, jak Johnny już się spotykał z Amber, aż do złożenia pozwu rozwodowego. I mieszkał tam, ale nie wiedział, że w ogóle coś takiego mogłoby się wydarzyć. Ja też Wam przedstawię troszeczkę jakby zarys <laughs> tego, jak te mieszkania są względem siebie położone, ponieważ tam jest taka sytuacja, że kilka tych penthouse'ów jest w ogóle połączonych wewnętrznie ze sobą, że można przejść z jednego do drugiego, nie wychodząc jakby na korytarz, tak? Bo część po prostu miała wspólny korytarz, a też niektóre były ze sobą połączone balkonami albo połączone po prostu, że miały drzwi między sobą. Więc jakby podejrzewam, że po prostu były penthouse'y przechodnie, narożne albo jakieś tam jeszcze inne. No i ten pan Isaac sobie mieszkał w jednym i po prostu może też był artystą i był w swoim świecie troszeczkę, ale uważał, że nie wierzył, że coś takiego jak ten rozwód cały mogłoby się w ogóle wydarzyć kiedykolwiek w tym związku, tak? I to był dla niego tak straszny szok i w ogóle niedowierzanie, bo Amber, no jakby umówmy się, Johnny Depp jest teraz <laughs> trochę starym dziadem, tak? I jakby jego partnerka była sporo od niego młodsza, a też patrzmy na to, że może on, jak oni zaczynali być ze sobą, nie był starym dziadem, natomiast jest już teraz, bo trochę po nim widać. No ale jakby żyćko, nie? No to ona była dość młodziutka po prostu, jak zaczynali ze sobą być i to też widać na nagraniach, na których ona zeznaje kiedyś tam, o których Wam opowiem, bo o nich będzie mowa w procesie. A teraz, kiedy ona jest, po prostu wygląda dojrzale i ja mówię wygląda, bo nie zakładam, żeby była. <laughs> Jakby to, co ona tam będzie odwalała, to już jakby jest no, kolejny podcast, tak? W każdym razie już po tym, jak złożyła ten pozew rozwodowy, to przyszła w ogóle do pana Isaaca i zaproponowała, że może by wpadł na jedzonko do jej penthouse'u. Natomiast on powiedział, że w ogóle jest w szoku, jest poruszony i że lepiej raczej by było, żebyśmy ze sobą nie rozmawiali, bo to, co zrobiłaś, jest dla mnie niewyobrażalne. On takich słów używał. I też podał przykład, że Amber kiedyś ze swoją siostrą, która też mieszkała przez pewien czas w jednym z penthouse'ów, na przykład bawiły się, pokazując jakby na żarty, że Amber przywaliła swojej siostrze tak z piąchy, że tak powiem, i się bardzo z tego śmiały. No i też to jest taki punkt, który nie pasuje w ogóle, no bo jakby jeżeli jesteś ofiarą przemocy domowej, fizycznej i seksualnej na dodatek, to raczej się nie bawisz ze swoją siostrą w przypierdalanie sobie w ryj. Jakby umówmy się, można różnie przeżywać różne rzeczy, ale no nie, po prostu nie udajesz dawania ciosów na żarty z siostrą, nie śmiejesz się z tego, jakby Kropka. I zostało pytanie też zadane panu Isaacowi, czy w ogóle pamięta jakieś zmiany w wyglądzie Amber. Tam jakieś sprzeciwy były, bo coś tam chodziło, że nie można użyć słowa wygląd, bo to by mogło naprowadzić świadka na odpowiedź. Więc czy w ogóle zauważył jakieś zmiany, czy zauważył coś charakterystycznego. No i on odpowiedział, że oprócz świetnych zębów Amber to jakby nic nie może powiedzieć na ten temat. No i tutaj już zaczyna się tyrada głupoty ze strony prawniczki Amber, która jest określana mianem prawniczki z Wisha, czyli takiego amerykańskiego tam AliExpress, która jest, no to jest po prostu lawina głupoty, która tam się wyprawia. Ona podejrzewam, że zaplanowała tę serię pytań w jakimś celu, żeby coś udowodnić, ale samo ich zadawanie i to, jak na przykład pan Isaac reagował na te pytania, było po prostu przekomiczne. No i z tego to powstały memy, filmiki, animacje i tak dalej. Ponieważ prawniczka Amber zaczyna dokładnie wypytywać o wygląd Amber. No bo skoro tam mieszkał, skoro nie widział przemocy, to w ogóle skąd on może wiedzieć, że coś było, skoro ona była aktorką i ona potrafiła w makijaż. No i tutaj już pan Isaac jakby mówi, ej stop, hola hola. Mieszkałem tam 3 lata i na każde większe wyjście, do którego się przygotowywała Amber, no jakby towarzyszyła jej makijażystka, więc potwierdzam, że pewnie umiała się malować, ale jeżeli chodzi o jakieś bycie super pro, to nie, no bo zawsze przychodziła do niej makijażystka i ja ją znałem.